Rozpocząłem pierwszy program w 2024 roku, program Gość Dnia Radia RSC. Dzień dobry, przy mikrofonie Maciek Bąba. Mimo że mamy nowy rok, to do tematu, który już za moment poruszymy, powracamy już od wielu lat na antenie Radia RSC. Chodzi o bazę potencjalnych dawców szpiku, która jest prowadzona przez Fundację DKMS. W najbliższą sobotę, 6 stycznia, w Starostwie Powiatowym w Skierniewicach odbędzie się kolędowanie ze starostą, podczas którego będzie uruchomiony punkt właśnie, gdzie będzie można się zarejestrować. Na temat prawd i mitów związanych z dawcą szpiku kostnego, a także z samym procesem poboru szpiku kostnego rozmawiam z Mateuszem Lisem, przedstawicielem Fundacji DKMS.
Dokładnie. Wszystko pan ujął, można powiedzieć, w pigułce to, co robimy. Uzupełniając tylko informacje, dopowiadając, my walczymy z nowotworami krwi. Ratujemy ludzkie życie, a robimy to poprzez rejestrację potencjalnych dawców szpiku. W ten sposób dajemy szansę każdemu pacjentowi, każdej osobie chorującej, zmagającej się z nowotworami krwi na znalezienie tego bliźniaka genetycznego, który będzie im mógł uratować życie. I my właśnie podczas naszych akcji rejestracyjnych budujemy taką bazę potencjalnych dawców szpiku. Każdy, kto ma chwilę, i to dosłownie chwilę, bo rejestracja jednej takiej osoby zajmuje około 10-12 minut, może z nami usiąść, może pogadać z naszymi wolontariuszami i się do takiej bazy dopisać, zgłaszając niejako gotowość do ratowania ludzkiego życia.
Najbliższa okazja do tego, żeby zarejestrować się w waszej bazie dawców, to szósty dzień stycznia 2024, Starostwo Powiatowe w Skierniewicach i tutaj będziemy mogli spotkać właśnie przedstawicieli DKMS-u, no i przekazać to, co być może po jakimś czasie będzie wykorzystane.
Dokładnie, w tym miejscu zachęcam wszystkich do rejestracji. 6 stycznia w Skierniewicach można się do takiej bazy dopisać. To zajmuje, tak jak mówiłem, tylko chwilkę, bo jest to 10 minut, a w tym czasie możemy zrobić niewspółmiernie dużo. Taka rejestracja to też jest proces prosty, bo to polega na przeprowadzaniu krótkiego wywiadu medycznego, który przeprowadza z taką osobą rejestrującą się wolontariusz. Jeżeli po tym wywiadzie nie ma przeciwwskazań, to przechodzimy do wypełnienia formularza, tam podajemy swoje dane kontaktowe, dzięki którym później fundacja w momencie już wytypowania do zostania, w momencie wytypowania do zostania dawcą faktycznym będziemy mogli się z daną osobą skontaktować i po wypełnieniu formularza przechodzimy do pobrania wymazu. Trzema pałeczkami z buzi, każdą pałeczką trzeba pocierać po minucie, czyli trwa to chwilę, nic nie boli, nic nie kosztuje, a jak już mówiłem, można zrobić bardzo dużo dobrego.
A proszę mi powiedzieć, co jest przeciwwskazaniem, jeżeli chodzi o to, żeby do tej bazy nie trafić? Czy są jakieś, nie wiem, schorzenia, czy jakieś uwarunkowania genetyczne, czy na przykład to, że my sami, powiedzmy, mieliśmy nowotwór krwi i przez co też nam udało się, powiedzmy, zatrzymać akurat rozwój raka i nie możemy już być w tym momencie dawcami?
Jest kilka takich głównych zasad, których musimy przestrzegać podczas rejestracji. Nasi wolontariusze, którzy prowadzą tę rejestrację, są z nich bardzo dobrze przeszkoleni, bardzo dobrze przygotowani. Mają pełnię informacji do tego, kogo mogą rejestrować. Są także w stałym kontakcie z fundacją, żeby wyjaśnić na przykład bardziej zawiłe kwestie medyczne czy jakieś inne zagadnienia związane z rejestracją. Mówiąc w skrócie, kogo możemy zarejestrować, kto może się dopisać do bazy potencjalnych dawców szpiku. Rejestrujemy osoby między 18 a 55 rokiem życia, osoby, które na stałe mieszkają na terenie Polski, osoby, których BMI nie przekracza 40, czyli tutaj mówimy o tym, że nie możemy zarejestrować osób chorobliwie otyłych. Rejestrujemy osoby, które nigdy wcześniej nie rejestrowały się w żadnej innej bazie dawców szpiku, bo tutaj dodam, że ktoś, kto się zarejestruje na przykład podczas akcji 6 stycznia w Skierniewicach, to w tej bazie będzie już do 60 roku życia, więc nie dublujemy rekordów. No i te kwestie zdrowotne, o których Pan też wspominał. Rejestrujemy osoby w ogólnym dobrym stanie zdrowia. Tłumacząc trochę dokładniej, jeżeli ktoś na przykład jest lekko podziębiony, to może się zarejestrować. To nie jest przeciwwskazaniem. Chodzi nam tutaj o różne choroby przewlekłe. Ich lista jest bardzo długa, dlatego myślę też, że teraz nie będziemy sobie każdej takiej sprawy omawiać. Każdą taką sprawę indywidualnie warto omówić z wolontariuszem bądź też bezpośrednio z fundacją.
Często się mówi o tym, że najlepszymi dawcami są członkowie rodziny. Niestety nie zawsze jest to tak idealnie rozpisane i wzorcowo, jakby mogło się wydawać. Jak to wygląda z tymi bliźniakami genetycznymi? Ponieważ ja pamiętam, że kilka miesięcy temu pojawiła się informacja, że jeden ze strażaków z naszego regionu 6 lat czekał na telefon, doczekał się tego telefonu i udało się pobrać jego szpik po to, żeby ratować życie zupełnie obcej osoby. Jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o Skierniewice? Czy ta świadomość mieszkańców Skierniewic, słuchaczy Radia RSC jest coraz wyższa, że po prostu ta lista, ta baza tutaj akurat 96 100, mówiąc kodem pocztowym, wzrasta?
Widzimy, że świadomość w społeczeństwie cały czas się zwiększa, cały czas się zmienia. My podczas akcji często rozmawiamy z ludźmi, zachęcamy ich do rejestracji i coraz częściej pod tych akcji słyszymy od ludzi, że ja już jestem w bazie, ja już się do tej bazy dopisałem, więc dziękujemy po prostu za aktywność, za to, że są do tej bazy dopisani. Ja zerknąłem, tutaj mam przed sobą te liczby, jak to wygląda, jeśli chodzi o Skierniewice. Skierniewice są, mam nadzieję, że się nie pomylę z tego, co sprawdziłem, ale blisko około 50-tysięcznym miastem i w tej chwili w Skierniewicach jest zarejestrowanych 2031 potencjalnych dawców szpiku, więc myślę, że tą liczbę możemy śmiało zwiększyć chociażby 6 stycznia. I dodam, że z tych 2031 potencjalnych dawców szpiku dawcami faktycznymi zostało 13 osób, czyli to jest naprawdę całkiem spora liczba, bo też to, o czym Pan wspomniał, czyli to dawstwo rodzinne, to jest tak, że gdy ktoś zachoruje, zmaga się z chorobą, z jakimś nowotworem krwi i potrzebuje tego przeszczepienia, to w pierwszej kolejności sprawdzani są ci właśnie dawcy rodzinni.
Najczęściej, największe prawdopodobieństwo, że taki dawca rodzinny znajdzie się wśród bliskich, to występuje wtedy w przypadku rodzeństwa. Natomiast procentowo, teraz troszkę statystyki, rozkłada się to tak, że 75% pacjentów potrzebuje dawcy przeszczepu jednak od tego dawcy niespokrewnionego, czyli tej osoby, która dopisze się do listy potencjalnych dawców szpiku, bo przypominam, że rejestrując się podczas takich akcji, rejestrujemy się dla wszystkich chorych na nowotwory krwi na całym świecie, niezależnie od tego, na jakim mieszka kontynencie, niezależnie od tego, jakiego jest koloru skóry, czy jakiego jest wyznania. Pomagamy wszystkim na całym świecie.
I teraz na koniec jeszcze pytanie dotyczące procesu właśnie pobierania szpiku kostnego, ponieważ akurat tutaj w świadomości społecznej może być jedno słowo. Czy to boli? To raczej pytanie, czy to boli?
Tak, to jest jedno z pytań, z którymi najczęściej się zderzamy podczas rejestracji. My z racji swojej wykonywanej pracy też często rozmawiamy z dawcami faktycznymi, z osobami, które rzeczywiście oddały ten szpik. Ja nawet ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że nigdy się nie spotkałem z kimś, kto powiedział, że to boli, że żałuje, że to oddał, że się strasznie przez ten proces nacierpiał. To zawsze są osoby, które cieszą się, że mogły to zrobić, które mają dużą satysfakcję z tego, że to zrobiły i to są osoby, które bez wahania odpowiadają, że gdyby po raz kolejny była taka potrzeba, to nie zastanawiałyby się ani sekundy, żeby ponownie oddać komuś szpik, bo to jest po prostu ratowanie ludzkiego życia. Czy to boli? Odpowiem troszkę bardziej jeszcze szczegółowo, ponieważ mamy dziś dwie metody oddania szpiku. Gdy już będziemy wytypowani do tego, żeby zostać dawcą faktyczną. Pierwsza z metod występująca w aż 90% przypadków to jest metoda nazywana aferezą. I to jest metoda, która przypomina oddanie krwi. Dawca przychodzi sobie do kliniki, w której dochodzi do pobrania i na jedną z rąk ma zakładane dojście dożylne. Z jego organizmu krew wypływa, trafia do urządzenia zwanego separatorem, a w tym separatorze z krwi oddzielone są komórki macierzyste. Z drugiej strony urządzenia krew wypływa i wraca do organizmu dawcy. Cały ten proces zajmuje kilku godzin, około 4-5. Wcześniej dawca przez 4 dni przed samym tym zabiegiem przyjmuje również czynnik wzrostu, dzięki któremu jego organizm produkuje więcej komórek macierzystych i po tym całym procesie dawca tak naprawdę może iść do domu. Druga metoda, ta występująca w 10% przypadków, to jest oddanie szpiku bezpośrednio z talerza kości biodrowej. Tu od razu dodam, że z tą metodą związana jest największa liczba mitów w związku z naszą działalnością, ponieważ często cały czas stykamy się z tym, że ludzie myślą, że ten szpik pobiera się z kręgosłupa. To jest nieprawda. Szpik pobiera się z talerza kości biodrowej. Szpik występuje w kościach płaskich, a naszą największą kością płaską w organizmie jest właśnie talerz kości biodrowej. Dlatego stamtąd pobierany jest szpik.
Pobierany jest w klinice. Wtedy taki dawca tak naprawdę spędza w klinice 3 dni. Jest to dzień przyjęcia, dzień zabiegu i dzień wypisu. A sam zabieg odbywa się w znieczuleniu ogólnym. Przez około godzinę dawca leży na brzuchu, śpi, możemy to tak uprościć, i w tym czasie lekarze pobierają od niego szpik, który po około 2 tygodniach zregeneruje się w jego organizmie. Niektórzy z dawców, którzy oddawali tą metodą, wskazywali, że po tym zabiegu w miejscu, skąd się pobiera, a to się pobiera z talerz kości biodrowej, czyli możemy się domyśleć z tyłu, w dolnej części pleców robi się takie nakucia. I niektórzy z dawców opowiadali, że właśnie w tym miejscu, gdzie były te nakucia, występowały u nich takie objawy, takie dolegliwości, tak jakby wstali i się po prostu uderzyli jakiś kant stołu wstając. Te dolegliwości oczywiście po kilku dniach ustępowały.
Tak więc przypominamy jeszcze raz, szósty dzień stycznia, sobota, Starostwo Powiatowe w Skierniewicach po godzinie 14, punkt, gdzie będzie można zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku kostnego w Fundacji DKMS. Przypomnijmy tylko, że to nic nie boli, a możemy stać się tymi, którzy dają coś, co jest najważniejsze, życie i zdrowie. Mateusz Lis, Fundacja DKMS był Państwa, także moim gościem.